Jest wiele definicji jakości, natomiast najprostsza to wraca klient, a nie wraca produkt. Wyrobów i usług na rynku jest mnóstwo. Wyróżnikiem Twojej oferty może być właśnie jakość. Cześć, zapraszam Ciebie na krótki materiał z zakresu M S A, analizy systemu pomiarowego. Kanał wspiera Legato Institute, szkolenia V O D otwarte i zamknięte z zakresu zarządzanie jakością, bezpieczeństwo żywności, metody związane z analizą procesu, narzędzia jakościowe oraz szkolenia miękkie, doradztwo, systemy i narzędzia jakości, systemy bezpieczeństwa żywności, audyt, systemy jakości i bezpieczeństwa żywności. Jeśli chodzi o analizę systemu pomiarowego, zacznę od takich dwóch tekstów. Aby efekty procesu produkcyjnego mogły być prawidłowo przeanalizowane i zinterpretowane, należy je zmierzyć za pomocą zdolnych systemów pomiarowych. Teraz to, co znaczy zdolny, masz poniżej. Po prostu Twój system pomiarowy musi spełniać kilka cech jakościowych. Nie będę w to wchodził, natomiast mnie interesuje ten fragment tutaj, system pomiarowy. I moje pytanie jest takie, ok, co to jest system pomiarowy? Bardzo często zadając pytanie na szkoleniach, nie uzyskuję odpowiedzi, a jeżeli uzyskuję odpowiedź, to sprzęt kontrolno-pomiarowy. Zgoda, jest to jeden z elementów systemu pomiarowego, ale to nie wszystko. System pomiarowy jest to układ trzech składowych, a tak naprawdę gdyby się zastanowić, to więcej, które wspólnie decydują o jego właściwościach i możliwym zastosowaniu. I teraz trzy składowe, o których chciałbym Ci wspomnieć, które tworzą nam de facto definicję i tworzą nam de facto sprawny system pomiarowy, to są oczywiście sprzęt kontrolno-pomiarowy, ale też oprogramowanie, które jest wykorzystywane do pomiaru, co bardzo rzadko już jest brane pod uwagę. Czyli pytanie numer jeden, czym mierzysz? Drugi aspekt to jest metoda przeprowadzania pomiaru. Jak, w jaki sposób wykonujesz pomiar, e, jaka jest Twoja metodyka, e, jaka jest procedura, jaka jest, jest instrukcja i tutaj również może dojść do pewnych błędów czy przekłamań. Punkt trzeci, kompletnie nie brany pod uwagę, to jest personel wykonujący pomiar, czyli odpowiedź na pytanie kto. I teraz, jeżeli rozmawiamy o systemie pomiarowym, musisz brać pod uwagę wszystkie czynniki, plus jeszcze możemy wymienić na przykład środowisko, w którym wykonywany jest pomiar, które również rzutuje na efekt. To znaczy, Jak jest chociażby oświetlenie, jak jest zapylenie, jaka jest temperatura. Można bardzo łatwo to powiązać z wynikami, bo jeżeli jest na przykład coś niedoświetlone, to siłą rzeczy możemy popełnić błąd, jest większe ryzyko popełnienia tego błędu. Jeśli na przykład e, mówimy o metodzie, to możemy to poszerzyć chociażby o czas. To znaczy, czy operator ma wystarczającą ilość czasu na wykonanie pomiaru, bo jeśli linia, że tak powiem, pędzi, on musi bardzo szybko wykonać pomiar w linii produkcyjnej, to może się okazać, że e, będzie chciał zrobić coś szybko, a niekoniecznie jakościowo. Chcesz więcej? Zapraszam Ciebie na e-learning V O D, analiza systemów pomiarowych M S A metodą Gauge R and R, gdzie masz wszystko wyłuskane, jeżeli chodzi o pomiar procedurą tak zwaną drugą, czyli z udziałem operatora. Masz tam gruntownie wszystko przeanalizowane, tylko brać. Zapraszam. Spotkajmy się na szkoleniu. Krzysztof Bielański.